Siemano mordki. Jest sztorm niesamowity. Sztorm, czy jak to nazwać. Zobaczcie. Śmietniki fruwają. Tu jeden, tam drugi. Mój skuter na glebie. Przywalony śmietasami. Takimi śmietnikami właśnie. <coughs> Powiem wam, co roku są. Sorry, może nie być mnie słychać tak jak powinno, bo jak mówiłem, strasznie, strasznie wieje. Lecę do pracy, ale to będzie szybkie 3 godziny. O Boże, mam spotkanie wstępne. Jeżeli chodzi o zlecenie, ja pierdolę. Po prostu zobaczyć co i jak, za ile i w poniedziałek nowe zlecenie. Teraz idę na stację Harlesden. Dobrze, że jestem gruby, nie? Bo się nie obawiam, że porwie mnie wiatr. To jest jeden plus, że te 100 kilo wagi jest. I widzicie? Przydało się, nie? Pędzę, bo za późno wstałem. Za późno wstałem, bo kurczę nie myślałem, że będę musiał metrem jechać. Miałem jechać skuterem, ale w taką pogodę, no ludzie, to raczej by było niezbyt, niezbyt mądre. Więc Harlesden Station, czy tam stacja Harlesden. Wsiadam w Bakerloo i wysiadam na Baker Street i dalej cisnę godzina 8. Godzina 8. Wczoraj ten wiatr ucichł, powiem wam, a dzisiaj tak się nasiliło, że masakra. Tu między budynkami jeszcze jest ok. Ale kurczę, najgorsze, że skuter mi się przewraca i nie wiem, co mam z nim zrobić. Jak go zabezpieczyć w ogóle. To jest masakra. Dobra. Lecę na tą stację. Czyli oczywiście wszystko opóźnione. 9 minut, czekam, jak ten za 9 minut nie przyjedzie, to jednak będę musiał jechać skuterem. Bo tutaj tak jest. Wiaterek zawieje. To nie taki wiaterek, nie? Bo jest huragan, to pociągi stoją, opóźniają się. No nie dziwię się, trzeba to zrozumieć. Zrozumieć czasami stan umysłu, jakim jest Anglia.
Ale nie będę złośliwy. Trzeba czekać. Opóźnione 8 minut. Miejmy nadzieję, że 8 minut. Jak nie, to się spóźnię. A mam 8. A mam tam godzinę. Godzinę z hakiem na dojazd. Myślę, że zdążę. Nawet jak tam 10 minut się spóźnię, to luz. Mówię, dzisiaj tak mi się dobrze spało, że kurczę, o, coś tam stoi. O, stoi jeden, stoi drugi. Tam, o, czerwony widać. Zobaczcie, jakie stare są te pociągi, nie? Czy tam kolejki, czy jak to tam się nazywa. Ja to nazywam pociągami normalnie. Bardzo drogie jest komunikacja miejska w Londynie. A tutaj nawet w metrze, wyobraźcie sobie, nie ma internetu, nie? Żebyście sobie pośmigali. W niektórych jest naziemnych, w pomarańczowych kiedyś były, ale teraz chciałem spróbować i internetu niestety nie ma. Bida, bida. A niby taki Londyn fajny, nie? No Londyn jest zajebisty. Wyjdziemy tu za winkiel, zobaczymy, jak będzie wiać. A jaka praca? Praca luz. Praca luz, drobna hydraulika, powiem wam szczerze. Dobrze płatna, najlepiej płatna jak może być.
We are sorry to announce that the 11:47 London Overground service to Euston has been cancelled due to an obstruction on the track.
Tak to wygląda, bardzo dobrze płatna, bardzo dobrze płatna. Jeszcze raz powtórzę, że można ładne pieniążki zarobić i się nie narobić. I o to w tym wszystkim chodzi, nie dajmy się wykorzystywać i pracujmy mądrze i róbmy to, co lubimy. A takie przykręcenie kranu, zlewu, to jest pikuś. Takie rzeczy to ja w domu robiłem. Sobie każdy potrafi, więc już to robiłem tutaj. Więc praca nie jest najgorsza. Na szczęście pojechał. Może tamten, co jest opóźniony, przyjedzie. Boże, niech przyjedzie. Kuźwa, będę leciał z powrotem.
Due to obstruction on the track.
Będę musiał jechać w taki wiatr na bzyku, a tego bym nie chciał. Udało się. Dojeżdżam tutaj i muszę na Hammersmith and City się przesiąść. O Boże. Czekałem chwilę i jadę, jadę. Mam nadzieję, że dalej będzie dobrze. Poczekajcie. Grzywkę poprawię. Za grubą czapkę ubrałem i się spociłem. O, i tak wam mówię, że dzisiaj jedno, co mi się przydało, to moja waga, że nie odleciałem, bo naprawdę śmietniki fruwają, pełne, niepełne, fruwają takie silne, silne podmuchy tego wiatru. Ale dobra, to już mówiłem.
Chcę przekazać tu niektórym komentującym, że Jarek, jak siedzisz na bezrobociu, obejrzyjcie proszę moje wszystkie odcinki. Obejrzyj odcinek sprzed roku i myślę, że trzeba cały czas na bezrobociu.
The next station is Willesden Junction.
Willesden Junction.
Please mind the gap between the train and the platform.
Mind the gap.
Change here for London Overground.
Mind the gap, czyli trzeba uważać na tą przerwę między drzwiami a torowiskiem, bo można wpaść. Bo są takie dziury czasami, takie szpary. Za chwilę wam to, moi drodzy, pokażę. Cały czas pracuję, radzę sobie, więc proszę was, nie piszcie już, że jestem cały czas na bezrobociu. Ale powiem wam szczerze, że nawet jakbym był, to kij to kogo obchodzi, co ja robię, czym się zajmuję, ale tak to jest, moi drodzy, że nie wszystkim po prostu się to podoba, nawet jak człowiek nic nie robi, ale ja robię cały czas, jestem aktywny, może nie zawodowo, bo rzadko w piekarniach robię, ale staram się, pracuję, nie?
This is Willesden Junction. Please mind the gap between the train and the platform. This train is ready to leave.
Ale staram się cały czas pracować, bo słuchajcie, no nie by był w stanie się utrzymać w Londynie na przykład z YouTube, bo YouTube to jest kieszonkowy, donaty, no donaty każdy ma, YouTuber, jak mogę się tak nazwać, więc proszę was, troszeczkę kultury, wychamy co niektóre.
Please mind the doors.
<laughs> No a tak ogólnie jest luz, cały czas pracuję z pozytywną energią. Tak to, moi drodzy, wygląda. Proszę, jakie widoki. O, proszę bardzo. Nie bywa, nie bywa, nie bywa czysto. Tak, znając życie się spóźnię, bo większość, jak połowa
Welcome to Baker Street Station. For your safety and security, CCTV is in use throughout London Underground.
pociągów nie jeździ.
Help us keep your journey running safely and smoothly.
Nie wiadomo, jak się dostać. Czekajcie, jak skończy gadać ten ziomeczek, to wam opowiem.
Keep your belongings with you at all times, and if you see something that doesn't look right, speak to staff or text British Transport Police on 61016. We'll sort it. See it, say it, sorted.
Dobra, teraz zmieniłem na inny. W ogóle inny plan podróży był. Jest masakra, masakra. Zobaczymy, czy w ogóle przyjedzie, nie? Bo większość tych gostków, co stoi z obsługi, nie wie, nie wie. No nie dziwię im się, no nie winię ich, nie? Tutaj jak 5 cm śniegu spadnie, to nie mogą ogarnąć, a co dopiero taki silny wiatr, nie? Dobra, ciśniemy dalej. Jestem prawie na miejscu. Wapping High Street. Czy jak to tam się czyta? Taka okolica.
Wieje. Jeszcze raz wieje. Jak już mówiłem, no tutaj sobie nie radzą z żywiołami. Jakiś tam huragan, burza, spadnie trochę deszczu. No nie trochę, bo potrafi zalać. Mam nadzieję, że mnie słychać. Ale mówię wam, jak trochę śniegu spadnie, jakaś tam wichura, to oni dla bezpieczeństwa swojego i innych po prostu idą na łatwiznę. Zamykają wszystko, nie? Zamykają, że miałem tu dojechać w 40 minut, a już prawie godzinkę śmigam. Ale będę 3 minuty przed czasem. Warto wychodzić wcześniej, nie? Warto wychodzić sobie wcześniej. Gdzie mam telefon? Tu. Dobra. Że od rana normalnie bieganina. <coughs> Nie tak od rana, nie? Mam nadzieję, że wszystko będzie git. Jest. Wszystko będzie gicior. I za chwilę po spotkaniu, które ma trwać do 16:30, do was powrócę i coś dogram. Teraz lecę. Zlecenia są. Robota ogarnięta. Jestem nad Tamizą, idę zajrzeć, jak to wygląda. W taki sztorm, można powiedzieć. Spójrzcie sobie, jaka sytuacja na froncie. Piękne widoki. Powiem wam, że nie wiem, czy skuter mi się znowu przewrócił, czy nie. Zobaczymy. A tak jak mówiłem, no długi czas tam spędziłem. 30 pytań do, wszystkie dokumenty, to wiadomo, nie? Chociaż pracujesz na własną działalność, to i tak chcą z tobą pogadać, nie? Bo będą ci zlecali robotę przez najprawdopodobniej najbliższe 3 miesiące. To jest dobra robota, w miarę dobrze płatna, więc jest luzik. Ważne, żeby robić to, co się chce, a nie być zmuszanym do jakiejś tam roboty. Ja mam taką okazję, więc ją wykorzystuję. Oczywiście robótkę załatwił mi znajomy, bo teraz to, wiecie, troszeczkę po znajomości trzeba, bo tak za bardzo nie chcą brać ludzi obcych do takich prac, nie? Jeżeli wchodzisz do kogoś do domu, robisz im tą drobną hydraulikę, to jest naprawdę prosta robota, ludzie. Prostszej pracy nie robiłem. Powiem wam, że praca w piekarni, miksy, nie miksy, mieszanie ciasta, receptury. Wszystko mam w głowie, 20 lat i to naprawdę, jak ktoś się śmieje z pracy piekarza, no Kij mu w oko, tak powiem brzydko, bo naprawdę, naprawdę praca jest ciężka i trzeba też myśleć, bo to nie są proste rzeczy. Wiadomo, zawodówka 3 lata, praktyka 3 lata. I tak to, moi drodzy, wygląda. Ja zmierzam na stację metra. Nie wiem, czy cokolwiek przyjedzie. I będę cisnął do chałupy, bo powiem, że rano wypiłem kawę na szybkości. Teraz już jestem głodny, bo nic nie jadłem. Zupełnie nic. Ja dobrze idę? Dobrze idę. Zobaczcie, jakie sympatyczne domki. Można by było tu mieszkać. Cicho, spokojnie. A jeszcze sobie wyjdę. Wyjdę tu, zobaczę. Nad Tamizę. Czy można tu wyleźć w ogóle? Można. Można nawet zejść. I zejdziemy. Zobaczymy, co tutaj w trawie piszczy. O kuźwa, jest drabina. Zobaczcie. Leży rower. Nie no, nie będę schodził, bo tam pewnie jest muł i się zapadnę. Ale wygląda to tak. Tak, moi drodzy, utkwiłem na Queen's Park, dwa przystanki. Mam nadzieję, że coś za chwilę przyjedzie. Tutaj odjeżdża, a za chwilkę przyjedzie następny. Mam taką nadzieję. Z Queen's Park nic nie pojechało. Ani autobus, ani nic. Oczywiście jechały autobusy, ale strasznie zatłoczone, więc nie zatrzymywały się. 4 km z buta, ale cóż zrobić. Trochę dla zdrowotności. Ostro powiało dzisiaj. No i cały czas wieje, moi drodzy. Coś tu mamy. Jakiś stadion. Ostro powiało, gałęzie lecą. Mam nadzieję, że nie dostanę jakąś dachówką w głowę. Ale jeżdżą z żarciem, nie poddają się, śmigają. Dobra, moi drodzy, będę kończył ten odcinek. Życzę wam zdrówka przede wszystkim. Trzymajcie się, oczywiście jak nie subskrybujesz, subskrybuj, łapka w górę, zostaw komentarz. Trzymajcie się, do następnego, cześć!